Cześć wszystkim, moi drodzy, jesteśmy w stolicy naszego kraju i można powiedzieć, że jesteśmy w samym sercu Warszawy, bo niedaleko, <laughs> jakie niedaleko, widzę go, mógłbym go nawet zmieścić w swoich dłoniach, czyli oczywiście Pałac Kultury. A tutaj hotel bardzo, bardzo znany, gdzie znajduje się co? Restauracja pana Karola Okrasy i my dzisiaj właśnie będziemy ją sprawdzali. Podobno jest to jedna z najlepszych restauracji w naszym kraju, jeżeli chodzi o smak. Ceny to już jest temat dyskusyjny, ale będziemy to rzecz jasna wszystko dzisiaj diagnozowali. Jak wypadnie? Zaraz się przekonamy. Zaczynamy. No dobrze, moi drodzy, to jesteśmy i od razu chciałbym zaznaczyć jedną rzecz, a mianowicie to, że obsługa jest hipermiła. Odzież wierzchnia została zabrana, schowana do szafy, otrzymaliśmy numerek i nawet moglibyśmy sobie wybrać stolik. Wybraliśmy taki na uboczu. Dobrze, to teraz spójrzmy, co mamy w menu. Przystawki w tym lokalu to orientalne tatar z dyni, krewetki w sosie winnym, carpaccio wołowe. I to wszystko, moi drodzy, czyli każda z tych pozycji jest w jednej cenie, a mianowicie 58 zł. Tutaj mamy zupy za kwotę 38 zł, pikantna zupa rybna, sashimi, oliwa szczypiorkowa. Jeżeli chodzi o dania główne, to zobaczcie, że mamy ich naprawdę niedużo, bo tylko 3 do wyboru. Biodrówka jagnięca, kuskus izraelski i ryba dnia. 91 zł. I dodatki za 22 zł od sztuki, szpinak, ziemniaczki, podlaskie frytki, chrupiące warzywa. Smacznego, sygnuje to Karol Okrasa. Usiedliśmy, moi drodzy, delikatnie na uboczu, natomiast sama restauracja, bardzo co mi się podoba, kuchnia jest na widoku. To zawsze wskazuje na to, że nic nie mają ci Państwo do ukrycia i momentalnie podnosi prestiż tej knajpy. Sam wystrój poprowadzony jest raczej w takich skórzano-ciemnych rytmach. Mamy obicia, wy tego nie widzicie, może później zobaczycie. Mamy barek z bardzo drogimi alkoholami również na widoku. Płatny. To czekaj, polska woda mineralna z Lidla wliczona w cenę. Karol Okrasa by Kuchnia Lidla. Polecam. Jako czekadełko, moi drodzy, dostaliśmy świeże, podejrzewam, że świeże pieczywo i olej z ostropestu. Rzecz jasna, aby sobie ten chlebek maczać. Zazwyczaj coś takiego kojarzy nam się z oliwą, prawda? Ale myślę, że pan Karol Okrasa bardzo wyznaje polskie tradycje kulinarne, dlatego mamy olej z ostropestu. Nigdy nie w swoim życiu jeszcze nie próbowałem, ale normalne. Nie to, że mnie zgniotło. Olej sam w sobie bardzo ekstraktywny i taki bardzo określony, więc myślę, że nie da się go z niczym innym pomylić. Z tego, co kiedyś czytałem, bo używałem ostropest plamisty, po prostu rozpuszczałem sobie go, zaparzałem bardziej, to wiem, że ma szerokie właściwości zdrowotne, chociażby na problemy z wątrobą. Nie pytajcie, dlaczego akurat o tym wiedziałem.
Fajny. Czekamy na dania. Człowiek przegryza. Ciężko będzie się mówiło z pełnym ryjem, nie?
No nie wypada.
To słuchajcie. <laughs> Jeden z najwyższych poziomów obsługi kelnerskiej, jaką kiedykolwiek uświadczyliśmy na kanale. Naprawdę. Państwo są nader mili, ale przy tym bardzo profesjonalni. Przed chwilą podszedł kelner w momencie, kiedy dopiero nawiązaliśmy kontakt wzrokowy. Nie, że wcześniej, tylko zauważył, nawiązaliśmy pyk i jest świetne. No dobrze, to spróbujemy w takim razie, moi drodzy, na początku krewetki i powiem Wam, że wygląda kompozycja sama w sobie na bardzo ładną. Cieszy oczy to, co widzimy. Mamy rzodkiewki, plasterki. Mamy oczywiście najważniejsze, czyli krewetki. Krewetki, do tego sosiki, sałata. Zobaczymy, w jakiej kondycji będą te krewetki. Wydaje się, że jest to naprawdę bardzo, bardzo dobre. No to spróbujmy. A spróbujemy sobie dzisiaj sztućcami tę krewetkę, czyli odcinamy z ogona, wąchamy. Pachnie pięknie. Bardzo dobre, delikatne, sprężyste, jędrne same w sobie. Esencja pozostała w krewetce. To bardzo duży plus. Zobaczymy teraz sosiki. Kwaśna śmietana. Do tego mamy właśnie oliwę. Zaraz zobaczymy sobie, jaka ona miała być, a nie jest napisane. Ale pewnie jest to oliwa albo pietruszkowa, albo majerankowa. Niestety nie jesteśmy w stanie tak to zobaczyć. No i teraz oczywiście jeszcze zobaczymy sobie do tego sałata rzymska, ale jędrna, świeżutka. Bierzemy ją i chcę wam tylko pokazać. O, zobaczcie, jaka jest sprężysta. Może to w kamerze aż tego nie widać, ale bielutka, duża krewetka, krewetka zapewne tygrysia. Chrupkość, miękkość i sosy. Lekko tłuściutkie. Bardzo dobre danie. Carpaccio wołowe. Tutaj mamy ser pecorino, mamy, widzę, troszeczkę rukoli. No oczywiście najważniejszą rzeczą w tym daniu jest oczywiście samo carpaccio, czyli jakość w tym przypadku tej wołowiny. Ojejku, ojejku. Zobaczcie, jak to jest delikatnie pokrojone, że normalnie widzieliście, jak to się rozerwało? <gasps> Mięso rozpływa się dosłownie w ustach. Pod temperaturą, która panuje w naszej jamie ustnej, to mięso rozchodzi się na boki. Świetnej jakości, bardzo delikatne. Co ciekawe, nie ma aż tak dużo z mięsa, bo jest to na tyle delikatne, że po prostu ucieka. Biorę na przykład ten plasterek. Zobaczcie, widzicie? On się rozrywa. Tutaj na przykład też. Nawet nie idzie cały, tylko po prostu jest tak delikatny, że się rozrywa. To jest taki bogaty tatar, pyszne. Nawet ciężko jest powiedzieć inne słowa, gdyż jeżeli byłoby to, moi drodzy, niedobre, niesmaczne, jakiekolwiek miałbym do tego uwagi, oczywiście w moim subiektywnym zestawieniu, to bym wam o tym powiedział. Jednakże tutaj jest to bardzo świeże, aromatyczne, Po prostu jest to bardzo, bardzo dobre. Nie wiem nawet, czy nie lepsze niż te krewetki, chociaż one i też były doskonałe. Czekamy na dania główne. Te przystawki robią robotę, serio. Bardzo pyszne i wybrałbym chyba to nieskazitelnie delikatne carpaccio. Co się dzieje?
Nie, nic.
Nic się nie dzieje. To jesteśmy na główne pozycje.
Czekam na
No, mam nadzieję, że tak samo oczarują. Krewetki oczywiście fenomenalne, jak najbardziej, ale no jeżeli miałbym wybrać jedno, to wybrałbym to carpaccio. Zajmijmy się daniami głównymi. Na sam początek mamy biodrówkę jagnięcą. To nie jest ten rodzaj mięsa, za którym przepadam, ale bardzo chętnie lubię próbować nowe pozycje. Mamy szparagi, mamy kalabroku, mamy oczywiście kurki.
kalafior.
Mamy tutaj jeszcze kapustę, purée.
Pire.
Jest to bardzo ładnie skomponowane i to, co mnie bardzo cieszy w przypadku takich restauracji, to oczywiście duża warstwa zieleniny. Ona ubarwia bardzo danie i te pozycje są, uważam, bardzo drogie, ponieważ kosztują 91 zł.
Czy są warte tego?
Zaraz to sprawdzimy. Mega delikatne. To jest wyróżnik tej knajpy, wiecie. Słowo delikatność do Karola Okrasy nie wiem, jak pasuje, bo każdy ocenia urodę według siebie. Chociaż jest to delikatny facet, no nie jest to Robert Burneika, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o dania, są naprawdę pysznie delikatne. I mam wrażenie, że tutaj nie żałuje się na składnikach. Wszystkie te rzeczy, które tutaj mamy, są naprawdę bardzo dobrej jakości. Chociażby nawet ta pietruszka. W ogóle taka ciekawostka, w tej pietruszce, co ciekawe, jest więcej witaminy C niż chociażby w cytrynie czy limonce. Bardzo chciałbym, ojej. Pomimo, że sezonu na szparagi nie ma, tak wydaje się, że dosłownie tutaj na polach mokotowskich Karol zebrał i przyniósł, <laughs> bo tak to smakuje. Zobaczcie, jak fajnie. Troszeczkę jak taki rib eye, prawda? Że po środku mamy fragmencik tłuszczu. Zobaczcie, jakie to jest delikatne. I to jest fajne, że dla mnie, dla osoby, która zbytnio może nie przepada za jagnięciną, tak tutaj ten smak został bardzo dobrze. Tutaj mam wrażenie, że w ogóle nie ma przypraw. Tak jak w standardowych restauracjach jest tam papryka czerwona, ostra, tak tutaj jest po prostu sama esencja mięsa. No jest tu pysznie. Jest tu autentycznie pysznie i specjalnie, o do ryby to raczej frytki nie, są to, moi drodzy, frytki podlaskie, które są w bardzo charakterystycznym kształcie, uformowane jako baba taka ziemniaczana. Oj, chrupkie. Zobaczymy sobie, jak to będzie tutaj grało. Rzadko kiedy to mówię, ale kiedy coś naprawdę jest doskonałe, to powiedzmy, że tak jest. Nie zawsze musimy się doszukiwać różnych rzeczy. Jest naprawdę doskonale. Wszystkie pozycje są...
No, nie jest to oszukany kucharz.
Nie, absolutnie. Wszystkie pozycje są bardzo Naturalne, w rozumieniu takim, że po prostu jest to wyciągnięte z natury i to się bardzo ceni. Jest tu bardzo pysznie. Została nam jeszcze moja ukochana dziedzina, ryby. Czyli po prostu sobie tutaj wbijemy widelec, a tutaj tym sposobem odetniemy, dotykając żelowej konstrukcji, tej tutaj cytrynowej. Wyobraźmy sobie, że jest 24 grudnia. Smakuje bardzo tak karpiowo i karp jest rybą bardzo niedocenianą przez nas Polaków, bo nam częściej się kojarzy z karpiem tym, który śmierdzi, brzydko mówiąc, mułem. Ale to jest karp niskiej jakości. Jeżeli byśmy chcieli zjeść w restauracji dobrego karpia, to gdzieś będzie mniej więcej w te rytmy wbijał się co ten pstrąg łososiowy, gdyż tutaj jest bardzo wyczuwalna sama właściwości tej ryby. Bardzo delikatny, dosyć tłuściutki, fajnie, że czuć po wierzchu, znowu to powtórzę, efekt ugrillowania i całe danie zalane jest również oliwą lub olejem. Zaraz diagnozujemy. Risotto cytrynowe chyba. Przynajmniej takie gdzieś się te smaki odczuwa. Fajnie, że też mamy lekkie elementy lasu, czyli tutaj oczywiście kureczki. Bardzo dobre. Ale co ciekawe, dzisiaj rybka mi mniej smakuje niż tamta pozycja mięsna. A zazwyczaj wybieram kurcze pieczone, no ryby. I to zdecydowanie. Fajne jest to, że tutaj mamy naprawdę bardzo dużo tego oleju, który komponuje nam to danie. Dodatkowo mamy oczywiście szparagi, mamy brokuły i różyczki brokuła. Zobaczcie, no ewidentnie no nie są to kurcze mrożone pozycje, to natychmiast widać, jakie one są jędrne. Zobaczcie sobie sami. Fajnie, szparagi, te same, które mamy w poprzednim daniu. Trzeba po prostu się jarać kulinarią. Ja jako kucharz się no, nie sprawdzam, ale bardzo lubię smakować. Nie będę tego ukrywał, uważam, że jedzenie to bardzo ważny element naszego życia i trzeba pielęgnować sobie i Uła! Wracamy?
Tak.
O kurwa, nie! Wróciliśmy? I trzeba w sobie rozkochiwać nowe smaki. Nie zamykajmy się na to i pamiętajmy, że polska gastronomia naprawdę wysoko stoi i polskie produkty. Nie musimy jeść non-stop krewetek, langustynek, kebabów. Jedzmy to, co też nasze lasy, morza oferują. Jedno morze.
Ale to jest uczciwa kuchnia tutaj.
Tak.
Powiedz, że to jest uczciwa kuchnia.
To jest uczciwa kuchnia. To jest bardzo uczciwa kuchnia i naprawdę jest to bardzo, bardzo smaczne. I konsumując, moi drodzy, tę potrawę, pamiętajcie jeszcze, żeby wejść na Instagrama i na TikToka, gdyż tam pojawi się ocena tego miejsca w skali od 0 do 10 z różnymi wypunktowaniami. Ale kurczę, wybrałbym z tej akurat dwójki biodróweczkę. Bardziej mi smakowała. No nie będę tego ukrywał. Tak jakbym tutaj dychę... No dobra, w podsumowaniu sobie porozmawiamy jeszcze o ocenach. Natomiast jest bardzo dobrze. To, moi drodzy, przyszła pora na zasłodzenie się, ale myślę, że to nie będzie takie typowo słodkie. Co ciekawe, zamówiliśmy jeden deser, ten tutaj. Natomiast ten dostaliśmy Nie wiem, czy z sympatii, czy z tego, żeby więcej pokazać, tego nie będziemy mówili. Natomiast przyszedł do nas zastępca szefa kuchni, bo szefem kuchni jest oczywiście Karol Okrasa, natomiast tutaj przyszedł zastępca i poczęstował nas tym oto deserem, którego zaraz będziemy sprawdzali. Zawsze jest tak, że wchodzimy z marszu, nigdy nie jesteśmy umówieni, nigdy te recenzje nie są opłacone. I co my tutaj mamy? Mamy mus z zieloną herbatą, do tego mamy ciastko migdałowe, lody maślankowe, jest i kruszonka, są maliny, no to sprawdźmy, jak to smakuje, ale zrobimy to wspólnie. No to popatrzcie. O, i tak to wygląda w środku, zobaczcie. Ja sobie wezmę ten kawałek, a wy poobserwujcie środek. I teraz ja zobaczę, co tam jest. Aha, czyli to tak wygląda. Jak to pachnie? Pachnie bardzo neutralnie, jakby w ogóle nie miało zapachu. Szybko rozpływają się w ustach i to daje poczucie tego, że po raz kolejny zostało to rzemieślniczo przygotowane. To nie są kurcze pieczone jakieś lelum polelum. Czyli zobaczcie, jakie mamy formy. Mamy niesłodką kulkę żelową, dosyć słodkie ciasto i lody delikatnie kwaskowe, takie są fajnym balansem pomiędzy jednym a drugim. I do tego mamy mrożone, w sensie zimne maliny, jeszcze jakiś sosik. To jest lodowate, ten kamień i to bardzo dobrze. Talerze były gorące, a to jest lodowate. Patrzymy. Oj, jak ten orzech i ten jego... Jak czasami weźmiecie orzech i on ma tą taką charakterystykę, że tak jakby trochę była półkula mózgu, prawda? To jak jest to młody orzech i się obrywa tą taką zieloną skóreczkę, to tak to właśnie smakuje, jak taki najmłodszy orzeszek. I do tego jeszcze mamy bezę kawową i czuć kawę. To jest tak, jakbyście pili na włoskiej rivierze lody i popijali espresso, bo właśnie ta beza troszeczkę tak smakowała. No i teraz specjalnie zostawiłem na koniec, bo to będzie kwintesencja tego wszystkiego. Dlaczego? Ponieważ tutaj w środku jest kozi ser.
A ty go bardzo lubisz.
Tak. <laughs> Ale zobaczymy. Ja lubię próbować. I teraz...
To może na Instagrama to wrzućmy, jak jesz kozi ser.
Dobrze, możemy.
Co?
W sensie tutaj też możemy...
Nie, nie, nie.
Widzisz, jak zrobimy, wezmę, włożę do ust i nie powiem.
Nie.
Ale żeby ludzie wiedzieli, że spróbowałem, dobra? Więc spróbuję. Tu przy was. A nie idzie kozą. Wejdźcie, wejdźcie po ten ostatni już bonusowy deser. Opinia o... Już zjadłem. Już zjadłem, przegryzłem kozi ser. No nie ukrywam, no nie przepadam za nim. Ale ten, jak smakował? No to właśnie będziemy to robić, czyli Instagram. No, także deser kolejny przytulony. Ja zgrywam teraz, zapisuję relacje z Instagrama, także wejdźcie koniecznie, a my, moi drodzy, zmierzamy już na podsumowanie.
No dobra, moi drodzy, w takim razie wychodzimy z restauracji pana Karola Okrasy. Znowu widzę ten tutaj jakże znamienny napis na ścianie hotelu Intercontinental Platter by Karol Okrasa. No i jak tutaj było? Było naprawdę bardzo, bardzo smacznie. Było tak jak lubię, czyli prostota, ale oczywiście też sznyt kulinarny i to zawsze będę bardzo mocno doceniał. Co ciekawe, tutaj pozycje, które mi najbardziej przypadły do gustu, to biodrówka jagnięca i ten kozi ser też był dobry. Miałem tego nie mówić. Kurde, weszliście, mam nadzieję, na tego Instagrama i zatrzymaliście film. Niemniej jednak to restauracja, która zasługuje na naprawdę złote laury i jest to miejsce, gdzie naprawdę, naprawdę zjecie pysznie. I tym razem naprawdę się już żegnamy. Widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Także jeszcze jedna rzecz. Subskrybujcie kanał po więcej. Tutaj na górze to jest on, ten co zachęca do subskrypcji. Później pierwszy i drugi film. Do następnego. Pa!